W tygodniku wSieci w najnowszym wydaniu o George'u Sorosie, o tym, co planuje, dlaczego kupił akcje Agory i czy zamierza frontalnie uderzyć w rząd Prawa i Sprawiedliwości, w nowe polskie władze. Z pewnością inwestycje tego niezwykle kontrowersyjnego spekulanta i inwestora mają wymiar polityczny, zwłaszcza w ostatnim czasie. Ewidentnie George Soros próbował poradzić sobie z rządem Viktora Orbana, czy teraz na cel wziął Polskę, a może akceptuje, że ten rząd jest na dłużej i dlatego właśnie inwestuje. Bardzo ciekawe wątki, ciekawy artykuł. Warto wiedzieć, co się dzieje za kulisami i co tutaj robią naprawdę duże pieniądze. We wSieci również o nieznanej czy mniej znanej twarzy Komitetu Obrony Demokracji. Ruch prezentujący się jako bunt szlachetnej klasy średniej i jego nieco brzydsza twarz, twarz sięgająca do komunizmu, wywodząca się z komunizmu. Towarzysze w KOD, Marek Pyza i Marcin Wikło, dziennikarze śledczy, a więc tutaj rzeczywiście nowe ustalenia i ciekawe fakty gwarantowane. Z kolei Andrzej Potocki pisze o tym, co zobaczył, czego dowiedział się w Niemczech. Jak zwykli Niemcy patrzą na falę imigracji z Bliskiego Wschodu, która zalewa ich kraj. Czy są zadowoleni? Niemcy mówią, że Polska jest podzielona, a może to Niemcy są podzielone jeszcze bardziej. Niemcy mówią, że nasze media mają problem z wolnością, a może to w Niemczech tylko jedna strona jest obecna w środkach masowego przekazu. Ciekawe obserwacje Andrzeja Potockiego. Polecamy ten reportaż. Wywiad z Rogerem Scrutonem, brytyjskim filozofem, konserwatystą, autorem takich książek jak na przykład Jak być konserwatystą. Ważne pytania, ważne odpowiedzi, nie tylko poważne, ale także czym jest futbol, jaką pełni rolę we współczesnym świecie i czy polski rząd dobrze służy narodowym interesom. Ten wywiad polecamy we wSieci. Dodatek Fronda, a w nim sporo intelektualnych refleksji. Główny temat to islam, islam a chrześcijaństwo. Temat gorący, temat ważny. Najlepsze pióra zastanawiają się, czy wiarę w Mahometa można pogodzić z demokracją i z państwem świeckim i co czeka Europę, jeśli się nie obudzi. We Frondzie także o elitach trzeciej RP, o feminizmie. Polecamy również serię Polska do czytania. Piotr Kwieciński poleca swoje książki. To zarówno rekomendacja, jak i ważne refleksje. No i wreszcie Brexit, wychodzenie Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. To naprawdę wygląda bardzo, bardzo poważnie. W przyszłym tygodniu o tej porze możemy już być w zupełnie innej rzeczywistości. Brexit zmieni pozycję Polski, zmieni naszą sytuację, czy zmieni Unię Europejską, czy zmieni położenie Polaków żyjących na Wyspach Brytyjskich. Bardzo ważne pytania. No tutaj rzeczywiście stawka jest ogromna. Polecam wSieci, bądźcie Państwo z nami. Oprócz tych wszystkich artykułów, reportaży, rozmów, także oczywiście cotygodniowa porcja felietonów, a u nas najlepsi felietoniści. Czterech laureatów Złotej Ryby, nagrody dla najlepszego felietonisty właśnie na naszych łamach. Jest więc co czytać. Zapraszam do lektury i udanego tygodnia.